Tu Kazimierz, jesteśmy w Ketchikan, rejs Alaska, Amsterdam. Jak ci się podobało, jak było w Ketchikan?
No dużo, dużo takich, ja nie wiem, takie budynki jakieś ciekawe, nie, tak, to są jakieś piętrowe, nie wiem, czy portowe, na palach, a na palach wszystkie, o, na palach.
Ni w 5, ni w 9. Portowe, portowe, na palach, na palach. No, na wodzie stoją.
I to są same sklepy, a oczywiście to bo tu statki przypływają, mamy
No. Śmiało wal. Także mamy już za 5 pół do 12, o 12 już jest termin powrotu na statek, bo później statek odpływa i kto nie zdąży, zostaje w tej miejscowości. I potem musi wracać na własny koszt. Tak?
tak, bardzo dużo połowowych statków na łososia. Nie na falach.
A po co tutaj zrobili taki baldachim?
Nie mam pojęcia. Ale ładnie. Tu, nie wiem, zatoka, ocean, góry.
No.
No, ciekawe tu są takie krajobrazy.
To samo co w Polsce.
Nie, no takie, to są wszystko kutry połowowe na łososia.
Tu jest 55. stopień szerokości geograficznej północnej. To jest to samo co Polska. Tak.
Tak?
No. O, i tu ludzie udają się na wycieczki samolotem. Taki samolot z pływakami. Tu co chwilę ląduje. Widzisz, tu jeszcze idą na wycieczkę. Jeszcze idą na wycieczkę. Pełno ludzi już wracają.
Piękna zatoka.
Już wracają, nikt nie sobie nie przedłuża, bo są wypadki, że
To są wielkie kutry chyba na połów ryb.
tak, leci samolot, leci z turystami.
Taki płatowiec, on ląduje na wodzie, tak?
Z turystami, tak, to są wycieczki dla turystów.
Aha.
Góra potężna. Potężna góra. Większa niż, wyższa niż Śnieżka. Wyższa góra niż Szrenica. Śnieg tam jest. To może być nawet 3000 metrów. Nawet 3000 metrów.
Tam też góry z tamtej strony.
Tak. Wózek Clark to u mnie w fabryce były takie wózki Clarki do płyt zbiorowych.
A ten statek przypłynął z Juneau. Alaska AK.
To jest stateczek do połowu ryb. Ma sieci ma. Ma sieci.
Ale gdzie oni te ryby trzymają później?
Jedzą.
<laughs> Łowią 5 ton i 5 marynarzy je 5 ton.
Tak. Nasz statek Amsterdam. To jeszcze dwa porty przed nami. Victoria i Seattle.
A i to są nasze, to są z tej strony widać nasze pokoje, nie?
Tak, tak, ale nasz jest akurat z tamtej strony.
A z tamtej strony. Tu płynie ten
Na połów ryb.
na połów ryb.
Takie te odbojnice potężne. Potężne odbojnice.
Welcome back, folks. You can prepare your belongings now. You put your cell phone, gas case, camera in your bags. Yes. Are you cool? Are you taking a picture of me? Are you taking a video of me? So I can look myself beautiful. Are you? That's a question.
I know.
Thank you.
Jeszcze muszę prześwietlić.
Welcome back, madam. Stop outbound, huh? Okay, you can go. Stop outbound, yeah? Already scanned the card?
No, także kontrola bezpieczeństwa, tak jak
You can prepare your belongings for security check again.
do samolotu. Żeby nikt nie wlazł niepowołany.
No, amazing.
We have a winner.
Amazing grace.
Only five.
<laughs> Only five, one more story.
Torebeczka i aparat filmowy. Torebeczka i tu już niestety muszę zgasić, no bo do kontroli. Pa, pa, bye bye.